Pierwszy raz W R C po asfalcie.
No fajnie jest, naprawdę ma, ma sporo mocy i daje dużo radości, frajdy z jazdy. Fajnie się, fajnie się jeździ. No jest inaczej, bo jest większe, większe siły działają na hamowaniu, boczne siły, na przyspieszaniu, to jest więcej przyczepności, więc to auto nie ma tyle spinu i przyspiesza lepiej. Wszyscy jadą po to, żeby wygrać, każdy chce być jak najwyżej. Wynik się liczy, jakby wyniki się nie liczyły w rajdach, ani w Barbórce, to by nikt nie, nie mierzył czasu.
Pierwsze błędy. Jak inne samochody, które widzieliśmy, ale nie, nie jedzie na kilka, na dwa, na trzy lata, nie?
Tylko na raz.
Félicitations à toute l'équipe pour euh, cette très très belle victoire. Je crois qu'elle était attendue depuis longtemps. Je suis pour ma part ravi et toutes mes félicitations encore.
Saluti al team Cersanit Rally Team e grazie di tutto.
A autko?
Perfekcyjne. Tylko trochę żeśmy gum, gumy zgubili na ostatnim O S-ie. A teraz musimy wygrać karową.
I za moment ci, którzy zajęli drugie miejsce w całym rajdzie. No i teraz walczą o zwycięstwo na karowej. Michał Sołowow, Maciej Baran!
Ostatnia beczka, którą trzeba zrobić trzysta sześćdziesiąt stopni, tam jest bardzo wąsko, bardzo mało miejsca, tam nie liczy się e, finezja, nie liczy się umie-, nie liczą się umiejętności, tylko gra tam rolę przypadek.